Czy pies może być terapeutą? Oczywiście. I to bez studiów, bez białego fartucha i bez skomplikowanych diagnoz. Wystarczy mu serce. No dobrze, jeszcze merdający ogon i nos, który zawsze wie, kiedy dziecko ma smutną minę. Psy to najlepsi specjaliści od emocji. Gdy dziecko jest smutne, pies kładzie łapę na kolanie. Gdy jest zestresowane, wciska się pod ramię, bo wie, że ciepły futrzak działa lepiej niż kołdra. A gdy jest wesołe, to pies skacze tak, że można go pomylić z małym kangurem. Dzieci mówią, że psy rozumieją je bez słów. Może dlatego, że nie mówią uspokój się ani nie przeszkadzaj, tylko po prostu są cierpliwe, czułe, gotowe na przytulanie w każdej chwili. A co najważniejsze, nigdy nie oceniają. Dogoterapia to nie tylko indywidualne spotkania, ale także zajęcia w szkole. W Szkole Podstawowej nr 6 w Słupsku wyjątkową więź z dziećmi tworzą dwa niezwykłe mopsy – Benek i Ciastek. Podczas zajęć u pani psycholog pomagają uczniom się wyciszyć, poczuć bezpiecznie i po prostu być sobą. Bo przecież trudno się stresować, gdy patrzy na ciebie pies z pomarszczonym pyszczkiem i błagalnym spojrzeniem. A może przerwa na smakołyk?
Zauważyłam duży problem, deficyt w rozmowach z dziećmi, że niekoniecznie potrafią się w różnych grupach integrować, ale też potrzebują rozmowy na różne tematy, niekoniecznie te związane z lekcjami, niekoniecznie takie tematy szkolne, ale ogólnie potrzebują kontaktu z innym. A że posiadałam wtedy jednego pieska, mopsa Benka, więc postanowiliśmy z dyrektorem spróbować pilotażowo w maju zajęcia z jednym z piesków. Daliśmy ogłoszenie. Kto chce, ten może przyjść, zobaczyć. Pierwotnie przyszło około 12 uczniów naszej szkoły, od pierwszej klasy do ósmej, bo tacy też byli uczniowie. I ci uczniowie później zweryfikowali, czy chcą, czy nie chcą, czy to jest dla nich, czy nie. I tak w tej chwili między 8 a 10 osób przychodzi na zajęcia cyklicznie co poniedziałek do gabinetu. My tutaj opieramy się na terapeutycznych sprawach, więc często jest tak, że kontynuacja czegoś, co zaczęliśmy w gabinecie grupowo w poniedziałek, jest kontynuowana, gdy przyjdą dzieci w tygodniu po prostu porozmawiać, dopytać o coś albo po prostu ze swoim problemem.
No właśnie, a jakie problemy w ten sposób rozwiązujecie?
A to różne, od tych domowych, jakichś konfliktów koleżeńskich, po te głębsze, emocjonalne, związane też niekiedy ze stanami depresyjnymi, z lękami, Bo mamy tutaj też uczestniczkę, która bała się zwierząt i po pierwszych zajęciach była taka sparaliżowana, natomiast postanowiliśmy z rodzicami spróbować na początku indywidualnie. Przed zajęciami na 20-minutowe spacery chodziliśmy dookoła szkoły i tak stopniowo, stopniowo. No i teraz Iga jest z nami i tutaj z nami w pełni uczestniczy już w zajęciach.
I Iga, ty się podobno bałaś psów, tak?
Tak.
A dlaczego ty się bałaś psów? Kiedyś cię pies ugryzł na przykład, pogonił?
Boję się szczekania na przykład.
A, bo boisz się szczekania, a Benek i Ciastek szczekają?
Nie.
Nie, one są takie spokojne. Którego bardziej lubisz?
Nie można wyróżnić, nie wiem.
A chciałabyś mieć w domu psa, może masz?
Nie mam, ale chciałabym mieć.
Czyli po kontakcie z Benkiem i z Ciastkiem doszłaś do wniosku, że chciałabyś mieć w domu psa.
Tak.
Czyli całkowicie ten lęk pokonałaś przed pieskami, czy tak nie do końca jeszcze?
Pokonałam już.
To jest Benek. Benek ma 3 lata, jest ze mną od szczeniaka. W sumie 3 lata skończy w kwietniu, natomiast drugi tam dalej, troszeczkę wycofany, może trochę łagodniejszy charakterem jest Ciastek. Ciastek został przeze mnie adoptowany w styczniu tego roku z fundacji Załoga Bulldoga. I tutaj super proces socjalizacji wzajemnej zaistniał, ponieważ takiego wycofanego pieska, który bał się dotyku, wchodzenia na ręce, który sztywniał ze stresu, w tej chwili jest psem, który jest taką przytulanką naszą, można powiedzieć.
Pies terapeuta to taki lekarz, który zamiast recepty daje mokry nos, zamiast pigułek radosne merdanie ogona i zamiast skomplikowanej terapii po prostu swoją obecność. A jeśli tym lekarzem jest Benek lub Ciastek, to można być pewnym, że do leczenia dołączą też odrobina psot i ogromne pokłady czułości.
To jest miłe uczucie, jak tu się siedzi. Obydwa są świetne.
Są śmieszne w ogóle, co?
No, śmieszne. Benek taki bardziej żywy, bardziej rozgarnięty, a Benek taki spokojny. Ostatnio nawet nam na zajęciach Benek się rozbiegał i położył się w kącie, tam usnął i chrapał, a Ciastek chodził sobie między nami. To jest takie miejsce ciszy, można się wypowiedzieć na różne tematy.
Tutaj rozmawiamy o emocjach, o pieskach, co się stało, takie coś.
Ciastek z Benkiem ciągle do mnie łazą. Benek ciągle za ucho mnie łapie. Ciastek ciągle lubi mnie całować.
Ulubieniec twój któryś?
Dwójka są fajni.
Nie wyróżniasz żadnego.
Nie.
A powiedz mi, czy ty masz w domu jakieś zwierzęta?
No mam dwie świnki morskie i jedną myszkę.
Czyli generalnie ty bardzo lubisz zwierzęta.
Tak.
O patrz, oba do ciebie przyszły, no naprawdę, to jest coś niesamowitego. O, dają buzi.
Mi te zajęcia bardzo się podobają, bo to są pieskie, takie emocje i my z panią no, gadamy o takich rzeczach, na przykład o problemach jakichś ze szkoły, z rodziny, takie, no podoba mi się takie.
Tutaj jeszcze psiaki, to ułatwia rozmowę?
Tak, to bardzo ułatwia, bo piesek podchodzi, go podgłaskać, no i pani gada tak, no przyjemnie to jest takie.
Czy rozładowują trochę też ten stres i napięcie?
No tak.
No, fajne są. Takie fajne te zajęcia, że można pogadać i z panią. Tak pieska pogłaskać. Fajnie.
Jaki jestem groźny! Jaki groźny jest.
Czy one lubią te zajęcia?
Uwielbiają. Jak podjeżdżamy pod szkołę, to one już czują, że to jest ten moment i same ciągną, same biegną, nie uciekają, nie stronią, lubią kontakt, lubią ogólnie ludzi i przede wszystkim dzieci. Więc to jest...
A mają prawo czuć się zmęczone na takich zajęciach?
O, jak wracamy do domu, to idą od razu spać. <laughs> Także są zmęczone, no bo jednak dużo aktywności, dużo emocji, zapachów, więc dla nich to też jest taki intensywny czas, kiedy tutaj jesteśmy.
Najlepszym lekarstwem na smutek i troski jest przyjaźń, a Benek i Ciastek mają jej pod dostatkiem w czterech łapach, w ciepłych oczach i w sercu, które bije zawsze w tym samym rytmie, co serce dziecka.